Zapraszam na kolejne spotkanie z kandydatami na wójtów, tym razem wójta gminy Giby. W studiu są Jan Kramnicz, obecny wójt gminy Giby ze Stowarzyszenia Sołtysów Powiatu Sejneńskiego, pan Robert Janczewski z Komitetu Przyszłość i Rozwój Gminy Giby, pan Mariusz Skupski z Komitetu Mariusza Skupskiego. Rozmawia Artur Parafinowicz. Dzień dobry panom, dzień dobry państwu.
Dzień dobry, witam.
W gminie o fotel wójta walczy także pan Grzegorz Zubowicz z Komitetu Dobry Czas na Zmiany. Ten kandydat nie przybył na spotkanie, nie przybył na debatę. Niemniej informujemy, że takie zaproszenie skierowaliśmy. Panowie, tradycyjnie na początku proszę kandydatów o krótką autoprezentację. Głos oddaję panu wójtowi. Proszę bardzo.
Kłaniam się pięknie mieszkańcom gminy Giby. Pozdrawiam wszystkich radiosłuchaczy. Szanowni Państwo, nazywam się Jan Kramnicz, mam 62 lata już prawie, 3 lata mi zostało do emerytury. Z wykształcenia jestem geodetą i właściwie całe życie poświęciłem pracy dla gminy. Jestem długoletnim wójtem i dlatego również kandyduję. Mam również jedną córkę, która w tej chwili studiuje psychologię w Białymstoku.
Dziękuję za autoprezentację. To samo pytanie, ta sama prośba do pana Mariusza Skupskiego.
Szanowni Państwo, dzień dobry. Nazywam się Mariusz Skupski, mam 37 lat. Urodziłem się w Sejnach. Od ponad 10 lat wraz z moją żoną Elżbietą stanowimy udane małżeństwo wychowujące trzech wspaniałych synów. Bartusia, Maciusia i Kubusia. Swoją edukację rozpocząłem w szkole podstawowej w Sejnach. Następnie ukończyłem tytuł technika mechanizacji rolnictwa, uzyskując tytuł technik rolnik. Tytuł inżyniera uzyskałem na Uniwersytecie Warmińsko-Mazurskim w Olsztynie. Również w Olsztynie kończyłem studia podyplomowe w zakresie pozyskiwania środków unijnych dla rozwoju regionalnego. Swoje wykształcenie w międzyczasie uzupełniłem szeregiem różnego rodzaju kursów przygotowawczych, między innymi oceny pracownicze, asertywność w obszarze zawodowym i osobistym, umiejętność przeciwdziałania stresowi i wypaleniu zawodowemu, sztuka budowania wizerunku, dyrektor, lider, menadżer, przywództwo i zarządzanie zespołem.
Dziękuję bardzo za wypowiedź. Pan Robert Janczewski.
Witam pana redaktora, witam szanownych mieszkańców gminy Giby, jak i wszystkich radiosłuchaczy Radia 5. Nazywam się Robert Janczewski, mam 38 lat, mieszkam od urodzenia w gminie Giby jako jedyny z kandydatów. Mam żonę, trójkę dzieci, wykształcenie wyższe, działalność gospodarcza, kieruję kadrą pracowników. Jestem przewodniczącym Rady Rodziców w Szkole Podstawowej w Gibach, przewodniczącym Rady Rodziców Gimnazjum w Gibach. Zasiadam w Komitecie Lokalnej Grupy Rybackiej Pojezierze Suwalsko-Augustowskie, jak i jestem obecnie radnym gminy Giby i kandyduję na wójta tejże gminy.
Dziękuję. Panowie, czas na pierwsze pytanie. Co proponują panowie w swoich programach wyborczych? Jako pierwszy odpowiada pan Mariusz Skupski.
Szanowni Państwo, w związku ze swoją dotychczasową pracą zawodową jestem w stanie zaoferować odciążenie budżetu poprzez lepsze, bardziej efektowne pozyskiwanie środków unijnych. Na pewno będę wspierał rodziny wielodzietne, rodziny ubogie, bo tam widzę potencjał. Gmina Giby jest gminą położoną bardzo specyficznie w dolinie niejako dwóch rzek. Jest to gmina z ogromnym potencjałem turystycznym i to chcę w tej gminie rozwijać.
Dziękuję za odpowiedź. Pan Robert Janczewski, co proponuje pan wyborcom? Co zawiera pana program wyborczy?
Mieszkańcom gminy Giby oferuję poprawienie ogólnie wizerunku naszej gminy, Urzędu Gminy Giby. Główny nacisk należy położyć na rozwiązanie problemów z drogami w naszej gminie. Są to dość duże problemy, bo występują drogi, które są fizycznie, a nie ma ich naniesionych na plany po prostu i mieszkańcy mają trudności z uzyskaniem warunków zabudowy w naszym urzędzie gminy. Chciałbym też postawić na rozwój turystyki, bo akurat nasza gmina to ma taki potencjał turystyczny i należy wspomagać turystykę, bo to jest też rozwiązaniem na bezrobocie w naszej gminie. Poprawę działania gminnych ośrodków kultury, wsparcie tych ośrodków kultury. Chciałbym stworzyć w miejscowości gminy Giby zespół ludowy, zespół taneczny, zorganizować zajęcia muzyczno-taneczne dla młodzieży, bo taka miejscowość jak gminy Giby oddalona od miast Augustów, Suwałki blokuje po prostu dostęp do zajęć tych muzycznych.
Dziękuję za wypowiedź. Panie wójcie, co proponuje pan w programie wyborczym?
Proszę Państwa, te programy moich kontrkandydatów to są wzięte z internetu. Pasują do wszystkich gmin. Gmina Giby potrzebuje konkretów. Pierwszy konkret, proszę Państwa, to są baterie słoneczne. I tutaj obiecuję Państwu, że to zrobię. Już teraz sołtysi puszczą kartki, gdzie ludzie będą się zapisywali i będę wiedział, ile osób jest chętnych na te baterie słoneczne. Chcę po prostu poprawić. Jest to bardzo ważna rzecz. Zejdziecie z kosztów ogrzewania, zejdziecie również z innych kosztów. 1/3 tylko będziecie płacić. Następna sprawa to drogi. Drogi konkretne, 24 km dróg brakuje. W następnej będę odsłonie mówił o tych drogach. Powiem, jakie drogi są do zrobienia. Jest to 6 km rocznie i jest możliwość, że te drogi zrobimy. Konkrety. Tylko i wyłącznie konkrety, nie jakieś programy wzięte z internetu, które pasują do wszystkich gmin w Polsce. Czytałem jednego kontrkandydata i drugiego i proszę Państwa, śmiech mnie ogarniał.
Kolejne pytanie, bardzo proste. Dlaczego panowie w ogóle kandydują? Pan Robert Janczewski.
Tak jak już wcześniej zacząłem swoją wypowiedź, to jest związane również z moim programem wyborczym i nie zgodzę się z moim przedmówcą, bo mego programu to pan wójt jeszcze nie widział i nie czytał, także tutaj jest to kłamstwem. A jeżeli chodzi o konkrety, to też mogę tutaj przedstawić wiele konkretów, które należy wykonać w gminie Giby. Należy oświetlić drogę krajową, zadbać o bezpieczeństwo w gminie. Droga, taka miejscowość jak gmina Giby powinna być oświetlona. Powinna być oświetlona też Golgota, miejsce pamięci obławy lipcowej. Chciałbym, żeby nasza gmina słynęła nie tylko z jakichś afer obyczajowych, ale słynęła z jakiegoś produktu naszego gminnego czy imprezy gminnej, która będzie się kojarzyła właśnie z wizerunkiem naszej gminy.
Dlaczego pan kandyduje, panie wójcie?
Proszę Państwa, dla tej gminy zrobiłem dużo. Widać to w Gibach, widać to w innych miejscowościach. Chciałbym dokończyć. Ja jestem, nieprawda, jestem Gibiakiem z urodzenia, nigdy stąd się nie wymeldowałem. Zawsze tu jestem i zawsze tu na zawsze tu pozostanę w tych Gibach. Dlatego zawsze chciałem dla gminy dobrze i w tej chwili. I moim marzeniem jest jeszcze, uporządkowałem oświatę, uporządkowałem inne rzeczy. Moim marzeniem jest zrobienie tak zwanych solarów i wybudowanie tych 25 km dróg, oprócz tych innych spraw mniejszych, oprócz tych innych spraw mniejszych.
Dlaczego kandyduje pan Mariusz Skupski?
Szanowni Państwo, decyzję o kandydowaniu podjąłem na prośbę mieszkańców gminy Giby. Z tymi mieszkańcami współpracuję od lat, pomagam im w różnych sprawach związanych często z pozyskiwaniem środków unijnych. Znam potrzeby tej gminy, znam ludzi i ich możliwości, dlatego też podjąłem decyzję o kandydowaniu. Wiem, że moje dotychczasowe doświadczenie zawodowe połączone z wykształceniem oraz z tymi kursami wszystkimi specjalistycznymi przygotowującymi do pełnienia takiej funkcji, przygotowały mnie do tego stanowiska. Znam również kodeks postępowania administracyjnego, który jest bardzo ważny w gminie, na podstawie którego wydawane są wszystkie decyzje.
Dziękuję za odpowiedź. Na początek wyjaśnię, że kiedy przygotowywałem się do debaty, zauważyłem, że o gminie Giby przynajmniej w mediach mówi się niewiele. Niewiele negatywnie, ale i mało pozytywnie. Oprócz obchodów rocznicowych obławy augustowskiej media w gminie nie goszczą. Ktoś może powiedzieć, że nic się nie dzieje, ale to też nieprawda, bo później na gminnej stronie internetowej znalazłem listę inwestycji zrealizowanych, realizowanych i przeznaczonych do realizacji i to nie były krótkie listy.
Z czego wynika taka sytuacja? To robi wrażenie braku wyrazistości. Skromność samorządu, czy panuje taki spokój, czy macie panowie pomysł na bardziej wyrazistą gminę, a może jest wyrazista, ja odniosłem błędne wrażenie. Proszę o ustosunkowanie się pana wójta.
Proszę Państwa, zawsze wychodziłem z takiego założenia, że coś robimy, to robimy dla siebie. Nie robimy to z pompą, nie robimy jakichś tam hucznych otwarć. Prasa oczywiście przyjeżdża, tylko że prasa niejednokrotnie próbuje szukać dziury w całym. Natomiast tutaj zrobimy inwestycje, otworzymy te inwestycje. Tak było ze szkołą, tak było z oczyszczalniami ścieków, tak było, proszę Państwa, częściowo i również z plażą gminną i z innymi inwestycjami. I to jest wszystko. I to jest wszystko. Natomiast pewien wykaz dajemy do prasy, dajemy do radia. Jeżeli u Was bywam, to o tym mówię, ale może to jest za mało. Może to jest za mało. Natomiast jest również jedna rzecz, o której muszę powiedzieć, że nie zawsze prasa chce pisać. Prasa szuka tylko i wyłącznie sensacji. Taka właśnie jest, taka jest sprawa, ja to nie będę mówił, ale tak właśnie jest. I ta sensacja taka tania może bardziej popłaca niejednokrotnie niż to, że w Gibach tyle się dzieje, że budujemy tą halę sportową, która będzie wbudowana i gdzie nie płacimy, jak to jeden z kontrkandydatów mówi, nie płacimy 5 tysięcy dziennie jakiegoś odszkodowania.
Dziękuję bardzo. Pan Mariusz Skupski, czy ta gmina jest wyrazista, czy w tej gminie się dzieje, czy się nie dzieje i jak to wygląda, jak pan ocenia?
Panie redaktorze, tak jak pan zauważył, wyrazistości w tej gminie brak. To, że się dzieje, to jakie są zasługi, nie weryfikowałem, nie sprawdzałem, naprawdę nie wiem. Natomiast uważam jedno, jeżeli cokolwiek jest zrobione w gminie, należy to umieć w cudzysłowie sprzedać. Jest to niewątpliwa promocja gminy. Gmina Giby jest gminą stricte turystyczną. Tak jak już wcześniej wspominałem, jest położona w dolinie dwóch rzek i szanowni Państwo, na tych dwóch rzekach ogromne pieniądze zarabiają mieszkańcy Augustowa, mieszkańcy Suwałk, mieszkańcy Olsztyna chociażby i chwała im za to, organizując różnego rodzaju wypoczynki. Tylko nasi mieszkańcy z tego wszystkiego mają śmieci do pozbierania, załóżmy przy rzece. I ja chciałbym to zmienić, a wiem, że właściwa promocja gminy jest wskazana.
Głos oddaję panu Robertowi Janczewskiemu.
Jako radny i osoba, która przebywa w tej gminie 24 godziny na dobę, najlepiej znam jej problemy i potrzeby.
Tak jak pan redaktor wspomniał, że w tej gminie dzieje się, może troszeczkę i się dzieje, ale nie do końca tak jak powinno to się dziać, dlatego nie są zapraszane media na otwarcia pewnych inwestycji. Wspomnę tu sprawę oczyszczalni ścieków, gdzie wybudowano około 240 oczyszczalni ścieków na terenie gminy Giby, a około 100 gospodarstw nie zapłaciło za wkładu własnego za te oczyszczalnie, bo uważa, że to jest bubel. Także idźmy dalej. Inwestycje takie jak rozbudowa szkoły. Pan wójt nie pozyskał ani złotówki z zewnątrz na rozbudowę tej szkoły. Uważam, że to nie jest żadną sztuką zadłużyć gminę i wybudować jakiś obiekt. Patrząc teraz na sąsiednie gminy, pana Hołko, jak wybudował w Krzywym piękny z lokalnej grupy rybackiej dofinansowania budynek na 85% dofinansowania otrzymał. To jest gospodarność, uważam. Na straż można pozyskać było w lokalnej grupie rybackiej 85%.
Dziękuję za wypowiedź. Panowie, kolejne pytanie. Co jako potencjalni włodarze gminy oferujecie gospodarstwom i przedsiębiorcom, które postawiły na turystów? Zainteresowanie turystów to nie jest coś pewnego. Ich obecność zależy od zamożności, ale też i atrakcji, jakie proponuje miejsce, często od pogody. Jak samorząd według panów powinien współgrać z ośrodkami wczasowymi, z agroturystyką? Jako pierwszy odpowiada pan Mariusz Skupski.
Szanowni Państwo, tak jak już podkreślałem to kilkakrotnie w swojej wypowiedzi, gmina Giby jest gminą turystyczną i za wszelką cenę trzeba wspierać tych wszystkich, którzy turystyką się zajmują. Gmina Giby słynie nie tylko ze wspaniałych noclegów, ze wspaniałych miejsc noclegowych, ale również ze wspaniałej kuchni. W samych Gibach jest kilka punktów, kilka ośrodków, w których ludzie mogą wypocząć na łonie natury i na pewno to jako włodarz gminy bym po prostu promował zarówno w społeczności lokalnej, jak i poza obszarem gminy, na terenie całej Polski i nie tylko. Dziękuję.
Dziękuję. Pan Robert Janczewski, to samo pytanie.
Ja oferuję gospodarstwom agroturystycznym wsparcie w postaci stworzyć stanowisko w Urzędzie Gminy Giby doradcy w pozyskiwaniu środków z Unii Europejskiej, bo uważam, że pod tym względem kulejemy. Tak jak na ostatniej sesji lokalna grupa Sejneńszczyzna Działania próbowała tutaj zareklamować się i przedstawić swój program na przyszłość.
To okazało się, że ani sołtysi, ani radni nie wiedzieli, że można było z takich środków skorzystać. Gmina powinna informować o takich środkach do pozyskania. Dla przedsiębiorców i ogólnie dla wszystkich mieszkańców potrzebna jest współpraca wszystkich samorządów, powiatu, zastanowienie się, jak zatrzymać młodzież w naszym powiecie, jak stworzyć miejsca pracy, stworzyć być może specjalną strefę ekonomiczną. Mamy potencjał w postaci drewna, 76% gminy to są lasy, także możemy w kierunku twórstwa drewna pójść i stworzyć te zakłady i stworzyć miejsca pracy.
Dziękuję za wypowiedź. Panie wójcie, co gmina proponuje gospodarstwom agroturystycznym, przedsiębiorcom, którzy postawili na turystów? Tak jak wspomniałem, zainteresowanie turystów to tak naprawdę nic pewnego. Wystarczy zła pogoda, złe lato.
Proszę Państwa, znów tutaj moi kontrkandydaci mówią fikcję, a ja mówię konkret. Powstaje w gminie taki mały ośrodek rekreacyjno-sportowy, który przyciągnie turystów. To jest dla całej gminy i ten ośrodek, czyli plaża z prawdziwego zdarzenia, gdzie będą dwa boiska do piłki plażowej. Powstaje hala widowiskowo-sportowa z gabinetem rehabilitacji, z siłownią, jeszcze z takim dość dużym zapleczem. Również tu jest orlik, jest kort tenisowy. I również szkoła, o której tutaj wspomniał Janczewski, złośliwie jak zawsze. Proszę Państwa, szkoła, którą można wykorzystać po prostu na schronisko. I ten obiekt, który już powstaje, który będzie zakończony w następnym roku, gwarantuje, że ten turysta, który będzie na agroturystyce, będzie miał gdzie spędzić bardzo mile czas. Jeden etap już poszedł, jest wybudowany, jeżeli chodzi o oczyszczanie, przepraszam, o plażę gminną, natomiast mamy pieniądze również z gospodarstwa rybackiego na drugi etap, gdzie będzie ogłoszony konkurs. Potrzeba tylko trochę czasu. W ciągu jednego roku nie da się nic zrobić w tak zaniedbanej gminie, jaka była przez ostatnie, powiedzmy, 20 lat przede mną, jak ja byłem. Wszystko trzeba było robić.
Dziękuję za odpowiedź.
Wszystko trzeba było robić.
Dziękuję za odpowiedź.
Od samego początku.
Dziękuję bardzo. Panowie, czy gwarantujecie, a jeśli tak, to w jaki konkretny sposób możecie przekonać, że po wygranej będziecie mieli poparcie Rady? Ja pozwolę sobie zauważyć, że konflikt na linii Rada-Wójt położył niejedną gminę. Położył w cudzysłowie, przysporzył wiele problemów, owocował zadłużeniami, owocował konfliktami, owocował bezradnością, kiedy radni i wójt nie potrafili współpracować. Z tą kwestią, z tym problemem zwracam się do pana Roberta Janczewskiego. Jakie pan daje gwarancje, że na tej linii współpraca będzie układała się dobrze?
Jako radny obecny gwarantuję, że ta współpraca będzie bardzo dobrze się układać, bo śmiem twierdzić, że tej współpracy w tej chwili brakuje po prostu. Pan wójt nie pracuje z nami jako z radnymi, jako z zespołem, tylko oznajmia nam na sesjach czy na pracach komisji kierunek, który on widzi i Rada po prostu mało może decydować, szczerze mówiąc, w kierunku, w jakim zdąża gmina. Także jestem pewien, że nie będzie żadnego problemu, nie ma żadnych konfliktów w Radzie, tak jak po ostatnich wyborach było 6 radnych tak zwanej opozycji, to są wspaniali ludzie.
Jaką pan daje gwarancję, że pan będzie miał takie poparcie pozwalające na szumne słowo koalicji?
Jak już wspomniałem, jestem z gminy Giby, ludzie mnie znają, ja znam tych wszystkich radnych i gwarantuję panu, to już to pytanie może pan skierować też do obecnych radnych i do przyszłych radnych, jak ta współpraca będzie wyglądać, ale jestem na 100% pewien, że z radą w gminie Giby przy zmianie wójta nie będzie najmniejszego problemu.
Dziękuję za odpowiedź, panie wójcie. Jaka jest gwarancja, że dobrej współpracy?
A ja, proszę Państwa, weszło tutaj, Janczewski mówi głupoty znowu. Weszło, proszę Państwa, 11 radnych z mojego komitetu. Nigdy mniej nie wchodzi jak 10 radnych. Było, że i 15 radnych wchodziło, ale nigdy nie tworzę jakiejś koalicji. Zawsze na pierwszej sesji mówię, wspólnie róbmy coś dla gminy Giby. I tak było. I próbowaliśmy coś robić. Natomiast czy były moje jakieś, narzucałem jakiś kierunek? Nigdy tego nie robiłem. Zawsze rozmawiałem z radą, zawsze o tym mówiłem, ale ja chciałbym wrócić do inwestycji, bo muszę to dokończyć i nie ma innej sprawy. Proszę Państwa, najważniejsze rzeczy to są tak. Współpraca z nadleśnictwem w sprawie budowy dróg. A droga została, którą trzeba wybudować, to jest Głęboki Bród, jak i również, ale to wspólnie z nadleśnictwem, część tej drogi, jak i również Studziany Las. Następne drogi, które muszą powstać w następnej kadencji, to są Kukle, Posejnele, również przez miejscowość Zelwa, skrótowo mówię, część do miejscowości Krasne przez Białogóry i jak również przez Karolin. Ale proszę Państwa, tak jak mówiłem, jest to 24 km, to wszystko, o czym ja mówię, to jest realne. Natomiast te programy, które oferują tutaj moi kontrkandydaci, naprawdę, jeszcze raz powtarzam, są nierealne, są bzdurne i do niczego nie dojdziemy.
Dziękuję. Dziękuję za wypowiedź. Ta sama kwestia, pan Mariusz Skupski. Jakie pan daje gwarancje, że współpraca na linii wójt-radni będzie układała się dobrze?
Szanowni Państwo, jestem osobą znaną zarówno w gminie, jak i w powiecie i słynę z tego, że jestem osobą bezkonfliktową. Potrafię rozmawiać z ludźmi i nigdy nikogo nie atakuję. Dla mnie w tak małej społeczności, jaką jest powiat sejneński, nigdy nie liczyła się przynależność partyjna, dla mnie zawsze liczył się człowiek. Dlatego bez względu na to, z jakimi ludźmi będę musiał współpracować, czy to będą radni od pana Grzegorza Zubowicza, pana Roberta Janczewskiego, czy to będą radni startujący z list pana dotychczasowego wójta, pana Jana Kramnicza, ja naprawdę problemu współpracy nie widzę.
Skąd ta pewność?
To znaczy, to jest mój temperament, mój charakter jest gwarancją tego. Natomiast chciałbym jeszcze w chwilę wrócić do tego, co pan wójt nadmienia, bo fajnie będę robił drogi takie, takie i takie, tylko ja mam jedno pytanie do pana wójta, nie atakując oczywiście. Czemu to nie zostało zrobione przez ostatnie 20 lat?
Dziękuję za odpowiedź na pytanie. Panowie, kolejna kwestia. Kwestia zresztą dotycząca inwestycji. Jakie główne inwestycje jako wójtowie chcieliby panowie zadeklarować tu i teraz? To nie jest takie łatwe pytanie, bo proszę zauważyć, że to nagranie zachowamy i wyemitujemy za 4 lata. I warto zastanowić się bardzo poważnie, co się chce w tym momencie powiedzieć. Jako pierwszy odpowiada pan Jan Kramnicz.
Ja już o tym mówiłem. Dokończenie budowy hali sportowej. Jest to ważna inwestycja, która kosztuje ponad 5 milionów i udało się pozyskać 5 milionów 200 tysięcy na tą, również tą plażę. I następnej kolejności, tak jak mówiłem, już trzeba składać wnioski na te tak zwane solary. U nas tak się mówi, dlatego ja będę tego używał. I będę tego używał. I drogi. Przez ostatnie 20 lat bardzo dużo się robiło. Nasza gmina jest rozległa. No, proszę Państwa, największa w powiecie, obszarowo, mało ludzi. Mamy najwięcej dróg i tych dróg zrobiło się multum. Natomiast przejąłem gminę 20 lat temu naprawdę zacofaną. Nie było niczego, nie było urzędu gminy, nie było żadnej drogi, nie było wodociągów, nie było telefonów, nie było szkół. Wszystko leżało. Musieliśmy to przez cały czas przy niskim budżecie robić. Ja cieszę się niesamowicie, bo ostatnio miałem spotkanie z pewnym panem, który wrócił ze Stanów po 20 latach, to złapał się za głowę, jak pojeździł po gminie Giby.
Dziękuję za odpowiedź. Pan Mariusz Skupski, co pan mógłby obiecać na pewno do zrealizowania, z czego pan jest pewien, że nie wycofa się i będzie mógł powiedzieć za 4 lata, proszę bardzo, tak, to zostało zrobione.
Szanowni Państwo, na chwilę obecną szczegółowo nie znam budżetu gminy, żeby mówić o konkretnych inwestycjach. Na pewno zostaną dokończone inwestycje te, które zostały rozpoczęte przez pana wójta, czyli budowa szkoły i to nie zostanie, budowa sali gimnastycznej i to na pewno nie zostanie zaprzepaszczone. Natomiast o pozostałych inwestycjach będę w stanie mówić po dogłębnym zapoznaniu się z budżetem gminy, po zapoznaniu się z możliwościami pozyskania środków w nowym prowie, przy nowych środkach na lata 2014-2020, które są przeznaczone dla samorządu.
Czyli co, nie ma żadnej takiej rzeczowej inwestycji, której jest pan pewien, że chciałby, aby była w gminie?
Panie redaktorze, tych inwestycji jest bardzo dużo, tylko ja nie lubię obiecywać czegoś, czego po prostu nie będę w stanie zrealizować.
Chociażby jednej.
Będę w stanie to po prostu określić po zapoznaniu się z dokumentacją.
Dziękuję za wypowiedź.
Pan Robert Janczewski. W odróżnieniu od mego przedmówcy to znam sytuację finansową naszej gminy. Nie jest ona Łatwa i lekka. Pan wójt nigdy nie wyjaśniał jasno, z jakim zadłużeniem zostawia tą obecną kadencję i zadłużenie na dzień dzisiejszy to w granicach jest 6 milionów naszej gminy. Jako wójt chcę zadeklarować zakończenie właśnie budowy tej sali gimnastycznej, która mam nadzieję się skończy, bo są trudności też uważam z winy pana wójta. Dokończenie tej plaży, znaczy dokończenie, no wójt jeszcze nie podjął żadnych kroków, a do końca kwietnia przyszłego roku ta inwestycja musi być już rozliczona, a jeszcze nie został żaden przetarg ogłoszony na jej wykonanie. Chciałbym stworzyć wiele innych plaż w innych miejscach gminy, nie tylko w Gibach, ale i w innych miejscowościach. Wstrzymać sprzedaż działek nad tymi jeziorami, żeby te działki miejsca służyły mieszkańcom, zagospodarować te miejsca, stworzyć place fitness tak zwane w plenerze. Ewentualnie są takie miejsca, gdzie można to zrobić. Wcześniej wspomniałem, chciałbym założyć zespół ludowy taneczny.
Dziękuję za odpowiedź. Długa lista, dziękuję. Panowie, ostatnia kwestia. Na koniec, jak panowie zachęcą do siebie wyborców, aby oddali na panów głos 16 listopada? Co mogą panowie powiedzieć w kwestii podsumowania chociażby tego spotkania i zachęcenia do siebie wyborców?
Znacie mnie od lat, moją pracę, moje zaangażowanie i wiem, że jeżeli dacie mi szansę, zrealizuję to, co mam w swoim programie wyborczym. Będę starał się teraz w najbliższych dniach dotrzeć do wszystkich domów, porozmawiać z wami. Jeżeli będą jakiekolwiek pytania, proszę o te pytania, nawet te najtrudniejsze. Wiem, że te wszystkie zadania, które jestem w stanie zrealizować, mogę zrealizować tylko i wyłącznie przy waszej pomocy, waszym poparciu. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo. Pan Robert Janczewski, jak zachęci pan do siebie wyborców?
Szanowni mieszkańcy gminy Giby, drodzy sąsiedzi, zachęcam, aby w najbliższych wyborach samorządowych to właśnie na mnie oddać swój głos. Jak już wspomniałem, jako jedyny z kandydatów jestem osobą, która przebywa na terenie gminy Giby przez 24 godziny na dobę i obiecuję tak dbać o bezpieczeństwo, o dobre imię, o wizerunek naszej gminy, żeby bez obaw móc się spotkać z mieszkańcami naszej gminy, nie tylko w godzinach urzędowania, ale także i w spacerze, czy na plaży, czy chociażby podczas niedzielnej mszy świętej i usłyszeć głos wyborców, że warto było na pana głosować. Także jeszcze raz apeluję do wszystkich mieszkańców gminy Giby. 16 listopada idziemy na wybory i głosujemy na Roberta Janczewskiego. Dziękuję bardzo.
Pan Jan Kramnicz, wójt gminy Giby, jak zachęci pan do
Panie redaktorze, proszę o kilka minut, o 2 minuty. Ja tutaj chciałbym wrócić do pana Janczewskiego. Jest taka sytuacja, że powiedział o sprzedaży działek. On sam te działki wykupił.
Ale ja myślę, że to...
On sam te działki wykupił, będąc radnym, i taka właśnie była sytuacja. Dobrze, wiem, że nie dostanę tych 2 minut. Szanowni Państwo, znacie mnie na tym terenie. Jeszcze wrócę. On wykupił te działki, głosując, żeby sprzedawać te działki. O tym wiedział, wykupił szkołę i pewnych innych jeszcze rzeczy tutaj w gminie korzystał tylko i wyłącznie dla siebie.
Panowie, trzymajmy się tematu.
Proszę Państwa, i dlaczego znacie mnie i wiecie, tak jak wszyscy mówili, dlatego zachęcam do głosowania. A Szanowni Państwo, chciałbym tutaj, jak się zbliża święto zmarłych, jest to takie święto, i połączyć się z Wami wszystkimi, wszystkimi mieszkańcami przy grobach. Wspólnie, razem, przy refleksji, przy wspomnieniach naszych bliskich, którzy odeszli, i podjąć decyzję o tym głosowaniu. Ja życzę Państwu jak wszystkiego dobrego, jak najmniej właściwie kłopotów, które my teraz wszyscy przeżywamy. Jeżeli zagłosujecie na mnie, wszystko będziecie mieć.
Dziękuję panom za spotkanie. Przypomnę, że w studiu Radia 5 gościli pan Jan Kramnicz, obecny wójt ze Stowarzyszenia Sołtysów Powiatu Sejneńskiego, pan Robert Janczewski z Komitetu Przyszłość i Rozwój Gminy Giby, pan Mariusz Skupski z Komitetu pana Mariusza Skupskiego. Dziękuję panom za rozmowę.
Oni mnie się boją, ale
Dziękuję bardzo.
Dziękuję panowie, dziękuję słuchaczom za uwagę.